Cześć, siemanko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj jak zawsze Radyjko i dzisiaj premiera, na którą czekałem chyba najbardziej w tym roku. Virtuoso od Corsaira, czyli słuchawki klasy premium. Ich produkt, którym chcą zawojować ten najwyższy, najbardziej wymagający rynek. Trzy wersje, czarna, biała i srebrna jako Silver Edition, która jest jeszcze ciut wyżej, troszkę droższa, ale też oczywiście troszeczkę bardziej premium. W pudełku znajdziemy dopasowaną parę precyzyjnie dostrojonych 50 mm neodymowych przetworników, więc zaczyna się nieźle, taki złoty standard, 50 mm magnesu w słuchawce. Do tego omnidyrekcyjny mikrofon, czyli zbiera w zasadzie z każdej strony, ale jakości profesjonalnej. Czy te słuchawki będą miały mikrofon, który będzie się nadawał bezpośrednio do streamowania? Bo jeżeli tak, no to będzie w pewien sposób rewolucja, bo zawsze to było tak, że masz te swoje słuchaweczki i okej, mikrofon przy nich nadaje się do pogadania z ziomeczkami, ale jeżeli chciałeś prowadzić transmisję i miała ona być na jakimś poziomie, to potrzebowałeś mikrofonu zewnętrznego. 20 godzin grania na jednym ładowaniu. No i to wszystko zapakowane w naprawdę solidną konstrukcję. Przynajmniej tak mówią. Jak jest naprawdę? Otwórzmy je. Siu. Proszę uprzejmie. Uwielbiam tego typu pudełka, zawsze to kojarzy mi się z takim prezentem, z czymś premium. I tak jest też i tym razem. Do mnie dotarła biała wersja tych słuchawek. Proszę bardzo. Zapakowane były bardzo ładnie w kartoniku, ale co ciekawe, bez żadnej dodatkowej wytłoczki, bez żadnej tej pianki. Jedynie taki pady dodatkowo chronione plastikiem. To jest taki plastik, jak macie w kołnierzykach, w koszulach. Aluminiowa konstrukcja. W zasadzie wszystkie elementy tych słuchawek są aluminiowe. I już mi się podoba, bo się odwracają na dwie strony pady. Dodatkowo zarówno pałąk, jak i pady tutaj wypełnione wysokiej jakości pianką Memory Foam, czyli spodziewamy się naprawdę dużego komfortu. Są znacznie cięższe niż się spodziewałem. To aluminium sprawia wrażenie, że jednak one tutaj realnie, realnie coś ważą. Ale nie powiedziałbym, że to jest źle, to jest bardzo przyjemna masa. Ładne, stylistyczne wykończenie, po bokach dodatkowo jeszcze logotyp Corsaira zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, który będzie podświetlany. To właśnie jest ten fragment RGB. Jeżeli chodzi o połączenie z komputerem i innymi urządzeniami, no to mikrofon jest podpinany na mini USB tutaj z przodu. Mamy wejście jacka 3,5 mm i USB typu C, więc w zależności od tego, jak będziemy chcieli z nich korzystać, czy przy jakiej platformie, tak też będziemy wykorzystywać podłączenie. Sama konstrukcja jest naprawdę mega spoko i co ciekawe, te pady tutaj na łączeniu nie chodzą mega luźno. Nie ma możliwości, żeby one mi się jakoś przypadkiem same obróciły w trakcie użytkowania. Realnie muszę użyć tutaj całkiem sporej siły, żeby je obrócić, co w moim odczuciu jest dużym plusem. Jak leżą na głowie?
Jak leżą na głowie? Póki co, jeżeli chodzi o pierwsze wrażenia, to dość mocno odznacza się pałąk, który uciska czubek głowy. Serio. To się czuje. Tutaj one leżą bardzo wyraźnie. Jeżeli chodzi o uszy, to praktycznie idealny, bym powiedział, docisk, czyli jest muszla dociśnięta, jest tutaj pad ładnie okalający ucho, nie ma żadnych dodatkowych przerw, ale nie jest to zbyt mocny nacisk, który powodowałby dyskomfort. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o same pady, to przy moich wielkich uszach już po prostu mi się nie mieszczą do środka. Słuchaweczki na razie na boczek. A teraz otwieramy, co dalej w pudełku. Po otwarciu dostajemy, o ja, na pierwszy rzut oka najważniejsze, instrukcja. Idąc dalej, kabel jack-jack. Jest ten wychwalany mikrofon, no powiem Wam, że bardzo niepozorny, o, ale fajne. Tu na spodzie jest przycisk do wyciszania. Świetnie pomyślane, mega pomysł moim zdaniem. Dodatkowo kabel USB-A do USB-C. Jest odbiornik 2,4 GHz, ale tutaj Corsair zarzeka się swoją technologią Slipstream, którą to będzie się to wszystko płynnie przełączało pomiędzy wolnymi kanałami i powinno działać bez zakłóceń. No i mówią o zasięgu do prawie że 20 metrów. Spoko. Pudełka na bok, podłączmy je do komputera i wracamy dalej. No i jak widzicie, zrobiliśmy sobie drobne przemeblowanie, słuchawki już rozpakowane, podłączone do komputera, zaktualizowane i finalnie mogę Wam powiedzieć o nich coś więcej. Jeżeli chodzi o samo audio, no to po update'cie muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę ok. Grają one dobrze, grają poprawnie, ale jest takie małe ale, mały kruczek. Musicie naprawdę sporo czasu poświęcić w ustawieniach equalizera, żeby wykorzystywać je do słuchania muzyki. Jeżeli chodzi o granie, są w porządku, bo wszystkie presety, które tutaj macie, są absolutnie wystarczające. Są presety podbijające czat, są presety podbijające dźwięki z gry, tak żeby lepiej słyszeć, gdzie znajdują się przeciwnicy, ale brakuje mi tutaj dedykowanego presetu wcześniej definiowanego przez Corsaira, ale jeżeli poświęcicie na to czas, to uwierzcie mi, te słuchawki Wam to zrekompensują. 20 godzin życia baterii, czyli na takie średnie posiedzenie gamingowe wystarczy, tak na dobrą sprawę. Ale jeżeli będziecie chcieli je załadować w trakcie grania, bo akurat się zgapiliście, nie podłączyliście czy coś, no to pojawia się problem odstającego kabla, który odstaje tak, że ktoś cię zawoła i już o ramię zahaczasz. Po prostu jest to realnie niewygodne, no i finalnie boję się, że po prostu ten kabel prędzej czy później będzie wyłamany. Fajną rzeczą, którą zauważyłem, jest podłączany mikrofon. I tak, mówiłem o nim na początku, ale teraz widzę zieloną diodę, która wskazuje, że mikrofon jest włączony, a jak znajdę tylko ten przycisk, Dostajemy komunikat mic off i dioda robi się czerwona. Co jest naprawdę przydatne, jeżeli chcecie się na szybko upewnić, czy mam włączony mikrofon, wyłączony mikrofon, no to po prostu rzut oka na diodę. Te słuchawki są wyposażone w akcelerometr. Po odłożeniu ich, po kilku minutach, w zależności od naszych ustawień, ja tutaj mam zdefiniowane akurat na 10 minut, one się wyłączą. Super, nie? Tylko pytanie, jak je włączyć? Jak je włączyć? Podnosisz. Podnosisz i akcelerometr mówi im, hej, znowu jesteśmy używane. To jest naprawdę świetne rozwiązanie. Poruszamy się cały czas w środowisku iCue, czyli po sparowaniu z komputerem, zainstalowaniu software'u mamy dostęp do naszych słuchawek, które po prostu mamy ładnie zwizualizowane na samym początku i ustawiamy poziomy mikrofonu czy też side tone'ów. Możemy zmienić efekty podświetlenia, czyli podświetlenie właśnie boczne, w tym momencie mam statyczny kolor, ale możemy go zmienić na tęczowe przejście, czy jakikolwiek inny wcześniej predefiniowany kolor. No i finalnie przełączniki equalizera od podstawowych predefiniowanych aż po tworzone przez nas presety, które będziemy w stanie sami w zasadzie wykorzystać. Jeżeli chodzi o prostą rzecz, której bardzo wiele osób się tak na dobrą sprawę obawia, to jednym kliknięciem jesteśmy w stanie przejść na Surround. I w tym momencie dostajemy 7.1 wirtualnie stworzone przez Corsaira. I tak jak miałem okazję to chwilkę potestować, to realnie odwzorowanie kierunku, z którego nadchodzi dany dźwięk, jest bardzo, bardzo dobre. Jak dobrze wiecie, nasze testy słuchawek nie obędą się oczywiście bez próby mikrofonu, dlatego też rejestrator dźwięku. Okej, no i już teraz, moi drodzy, jesteśmy na nowym mikrofonie z super słuchawek Corsair Virtuoso RGB Wireless. Jak widzicie, korzystamy z łączności bezprzewodowej w tym momencie i mikrofon jest włączony, podpięty. Czy to jest mikrofon jakości studyjnej? Ano, odsłuchajmy to nagranie i przekonajmy się sami. Więc mikrofon sam w sobie jest poprawny, nagrywa naprawdę dobrze, jakość dźwięku jest wystarczająca, nie ma szumów, przesyczeń, przesterów, dobrze kompresuje dźwięk. Tak, można by go było wykorzystać do prowadzenia streamu czy też transmisji, ale znowu, jeżeli idziemy już w średniej albo wysokiej klasy mikrofony zewnętrzne, no to będą one w stanie, wydaje mi się, dostarczyć Wam jeszcze lepszej jakości dźwięk. Zwłaszcza że to musi ten mikrofon być naprawdę blisko twarzy, żeby nagrywał dość głośno, dość wyraźnie. Wracając zaś do samej jakości wykonania, to niewątpliwie mamy tutaj do czynienia z produktem klasy premium i to nie mówię tylko o tym, że większość elementów tych słuchawek jest wykonana z aluminium, ale już nawet po samym pałąku czuć, że jest to naprawdę dobrej, wysokiej jakości materiał. To samo tyczy się padów. Poduszka Memory Foam w bardzo fajnej otoczce, ale dodatkowo same pady, tutaj wszystko jest dobrze spasowane, nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy. Nie mam z tym absolutnie żadnych problemów. Same w sobie słuchawki od Corsaira, nowe Virtuoso, są skonstruowane tak, że zarówno będziecie w stanie wykorzystać je do grania, albo tak jak ja teraz po prostu zarzucicie sobie na głowę i pójdziecie na miasto, wsiądziecie do tramwaju, wsiądziecie do samochodu i będziecie dalej z nich korzystać. Nie ograniczać się tylko do jednych słuchawek tak gamingowe, one są przywiązane do biurka, bo są tak masywne i dziwnie zbudowane i krzyczące gamingiem, że aż trochę wstyd z nimi wyjść. Tutaj pozbywamy się tych problemów, te słuchawki równie dobrze mogą się nadawać do po prostu codziennego słuchania muzyki.
Podsumowanie! Moi drodzy, jeżeli chodzi o Corsair RGB Virtuoso Wireless, słuchawki przewodowo-bezprzewodowe od Corsaira, ich highend, który ma zaatakować najbardziej wymagających klientów. Pora przyjrzeć się im finalnie i podsumować to, co zebraliśmy podczas tej krótkiej recenzji i przebieżki. Jeżeli chodzi o bezprzewodowość, absolutnie nie mam im nic do zarzucenia. Są dość wygodne i realnie te 20 godzin czasu pracy baterii wydaje mi się być <laughs> tutaj do wysiedzenia w słuchawkach. Potem szybkie 4 godzinki spanka, ładowanko słuchawek i wracacie pełni sił, żeby grać jeszcze dalej. Duży zasięg, bo prawie 20 metrów zasięgu deklaruje producent. Tutaj po całym mieszkaniu chodziłem i absolutnie nie miałem żadnego problemu ze zrywaniem, więc nawet jeżeli odpalicie sobie jakiegoś YouTube'a i pójdziecie do toalety, to też będziecie w stanie cały czas słuchać tego vloga, podcastu, czy być może po prostu reakcji na głupie filmiki, bo to najczęściej się ogląda w trakcie. Do wykończenia, jak i do elementów, które zostały użyte do produkcji tych słuchawek, absolutnie nie mogę się doczepić. Widać tutaj klasę premium i tak jak powiedziałem wcześniej, są to słuchawki, które bez żadnego wstydu możecie założyć na głowę, wsiąść do tramwaju i jechać do pracy, do szkoły i nie przejmować się tym za bardzo, że to są wciąż słuchawki gamingowe. Jeszcze jeden plus to oczywiście mikrofon, który gra naprawdę bardzo, bardzo dobrze, redukując większość szumów, kompresując dobrze audio. Nie ma tutaj przesterów, nie ma szumienia, syczenia, nie ma absolutnie żadnych problemów z jakością dźwięku. Minusem niestety największym, jaki spotkałem w tych słuchawkach, są kable, tak na dobrą sprawę, bo jeżeli chcemy je podpiąć zarówno po jacku, jak i po USB, to po założeniu dostajemy kable, które wbijają Wam się w szyję, wbijają Wam się w ramię i tak, nie robisz co chwilę tak przed komputerem, bo to wygląda <laughs> i czuje się co najmniej źle, ale raz na jakiś czas tak zrobisz, wbije Ci się w ramię. Poza tym, jeżeli chodzi o dodatkowe minusy, no to tak na dobrą sprawę nie odnotowałem żadnych większych. W tym momencie wydają mi się być bardzo solidną propozycją, jeżeli chodzi o rynek osób wymagających od słuchawek czegoś więcej. Intuicyjna kontrola pokrętu umieszczone w słuchawce, również chodzące oporowo, opór stawiany przez pady podczas obracania, dobre dopasowanie się do głowy, wykonanie, które sprawia, że absolutnie nie mam żadnych wątpliwości, że te słuchawki są wyborem na lata, sprawia, że są dość wysoko w moim personalnym rankingu słuchawek. A Wy co myślicie? Czy słuchawki za 700 zł albo więcej mają jeszcze sens? Czy tak na dobrą sprawę powinniśmy się zatrzymać przy słuchawkach, wiecie, za takie 300, 400, czyli w tym najpopularniejszym progu cenowym? No i czy Corsair zrobiło dobrą robotę? I czy to jest ciekawy dla Was produkt? Czekam na Wasze opinie i dyskusje w komentarzach. Do zobaczenia w następnym materiale. To wszystko na dzisiaj. Widzimy się też na streamach. Pamiętajcie o tym. Do zobaczenia. Cześć.